Witam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, w kolejnym odcinku o wdzięcznym numerze 22,5, którego celem jest wyjaśnienie wam, dlaczego nie ma dzisiaj odcinka 23, za co po pierwsze chciałbym przeprosić. Nie ma odcinka 23 dzisiaj, ponieważ w sumie to jest, ale okazało się, że wyrenderował się z małym błędem. Wybaczcie, nie było mnie cały dzień w domu, po prostu byłem w domu przez jakieś pół godziny, godzinę i nie udało mi się tego skontrolować, że pierwsza minuta nagrania została po prostu uszkodzona w taki sposób, że idzie sobie dźwięk, a nie ma obrazu. I teraz tak, po pierwsze, no przepraszam, że tego odcinka dzisiaj nie ma, będzie on jutro razem z 24. Po drugie, chciałem wam wytłumaczyć, czemu ogólnie, czyli co ogólnie się działo w tej pierwszej minucie, która została wycięta jakby przeze mnie, ponieważ nie będę wam pokazywał samego dźwięku na początku i czarnego ekranu przez jakiś czas. A propos działo się to mniej więcej, że na chwilę odłączyłem się od konwenentu zwycięzców, pogadałem z tym typkiem tutaj, sprawdziłem, co ma na sprzedaż i kupiłem od niego jeden cud, którym jest tutaj piorun z nieba. I to chyba było wszystko, co zrobiłem. Od razu automatycznie tutaj ulotniłem się z tego przymierza. Ponadto także za dołączenie do tego przymierza zdobyliśmy pewien pierścień, jak zwykle zresztą. Zdobyliśmy pierścień, już mówię dokładnie, pierścień strażnika, który chyba tylko i wyłącznie automatycznie przyzywa nas do światów, które są zaatakowane przez czerwone fantomy i w których są członkowie tej drogi błękitu, czyli tego przymierza, do którego można dołączyć u tego całego pierwszego NPC w Majuli, który właśnie nam pierwsze przymierze oferuje. W sumie nie pierwsze, ponieważ w Majuli można dołączyć też oczywiście do przymierza zwycięzców, no ale on jest tak najbliżej, powiedzmy, takie najbliższe możliwe w grze w ogóle przymierze. I tak, ja tutaj już jestem już troszeczkę później w odcinkach, bo aktualnie jutro będę kręcił odcinek, jak mnie pamięć nie myli, 28. I ktoś tam z was narzekał, że troszeczkę za mało padam na odcinkach, więc jeżeli macie tutaj takie wrażenie, że Silverku za mało padasz, to powiem wam tak. Odcinek 26 i 27 będą dla was spełnieniem marzeń, ponieważ nie bez powodu nie mam przy sobie kryształów i też nie bez powodu źle się przeniosłem, chciałem do przyczonka pójść. Najpierw sprawdzę, czy mam przedmiot, którego powinienem użyć. Mam ten przedmiot, okej. Podróż Majula. Właśnie, jak ktoś się czepiał, że Silverek za łatwo ci idzie, masz duży poziom, za prosto jest, no to mówię, poczekajcie na odcinek 26, 27. Trafiłem do lokacji, w której... Boże, źle się przeteleportowałem, wybaczcie, ale naprawdę cały dzień poza domem troszeczkę mi tutaj męty w głowie zrobił. Jak ktoś narzekał właśnie z was, że za prosto, się tak powtórzę po raz trzeci już, to uwierzcie mi, że będzie miał zabawę w tamtym odcinku. Oj się będzie śmiał z moich śmierci, oj będzie.
O Boże. Tak, dosłownie to zaliczyłem pierwszego rage'a w Dark Souls. Poza tym rage'em, jak spadałem z klifu bodajże w drugim czy trzecim odcinku, więc no, powiem tak, będzie hardo, będzie wesoło, będzie zabawa i będzie się działo. A to jeszcze na koniec właśnie tego małego materiału chciałem sobie dać temu całemu gniazdu, co to jest w ogóle to? Śmieci. Dać temu gniazdu tutaj moje małe, gładkie kamyczki. To właśnie teraz zrobimy. Wyrzuć. Trzeba pojedynczo dawać. Bo tak pomyślałem, że nigdy sobie tego na materiale nie robiłem. I teraz tak, trzeba je pojedynczo dawać, to jest prawda, ale nie ma takiej konieczności, żeby dawać je pojedynczo, wchodzić z menu i tak dalej, prawda? Możecie tak pojedynczo wyrzucać na ich setkę, potem po prostu jest wyjść z menu. Migoczący tytanit, szkarłatna woda i broczący kamień. Powiem tak, dwa przedmioty raczej słabe, ale migoczący tytanit świetna rzecz. Naprawdę, jak za mały jedwabisty kamień, super item. Tutaj te okry może jeszcze są, no nie ma ich. Do trumny wchodzić nie będziemy i też się z wami pożegnam. To jest taki odcinek bardzo, bardzo poboczny, tylko po to, żeby po prostu wyjaśnić całą sytuację. W kolejnym odcinku spotkamy się automatycznie w momencie, w którym już kupiłem te cuda od tego gościa, właśnie z drogi strażników. I postanowiłem jeszcze zrobić inne zakupy w innym miejscu. A więc do następnego odcinka, ludziska, na razie i cześć. I po raz kolejny przepraszam za ten mały fail. Na razie.